Cześć, tu twórca Tracker Camp. Pytacie, w jaki sposób wykonywać pierzaste patyki. Zadanie jest bardzo łatwe. Pierzaste patyki wykonuje się po to, by rozdrobnić materiał, by szybciej nastąpił zapłon tych drobnych wiórów, a następnie grubszego, głównego kawałka. Używać drewna suchego, bardzo dobrze, jeśli są to gałęzie znajdujące się nad gruntem, są wtedy mniej wilgotne. Jeśli są wilgotne, można próbować dzielić wzdłuż, by dostać się do bardziej suchego wnętrza. Bardzo dobrym materiałem jest żywiczne drewno. Bardzo dobrze się pali, bardzo odporne na działanie wilgoci. Mówiłem już o tym w kilku poprzednich swoich filmach. Ważny jest kąt ustawienia głowni względem powierzchni. Im kąt większy, tym wiór grubszy. Im kąt mniejszy, tym wiór delikatniejszy. Za każdym razem, gdy zbieram materiał, powstaje nowa powierzchnia i dwie nowe krawędzie, krawędź lewa i krawędź prawa. Mogę powtórzyć ruch w tym samym miejscu albo zbierać krawędź. I znów powstała nowa powierzchnia i dwie nowe krawędzie, lewa i prawa. Za każdym razem zbieram nową krawędź. I z powrotem. Po nabraniu wprawy wszystko dzieje się automatycznie i w normalnym tempie wygląda to tak. Na początek materiał cieńszy, pierzaste patyki zastrugane z cieńszych gałązek. Następnie materiał stopniowo grubszy.
I widać, jak szybko dochodzi do zapłonu. I to samo na przykładzie słoniny. Oczywiście słonina musi być zamrożona. Wtedy bardzo łatwo można takie wióry strugać. Ta sama zasada, dwie krawędzie i zaczynam strugać. I tak jak poprzednio, za każdym razem wybieram prawą albo lewą krawędź i w ten sposób uzyskuję bardzo drobne wióry, ewentualnie nieco grubsze, to zależy od ustawienia głowni względem powierzchni, od tego kąta, o którym mówiłem wcześniej. Myślę, że teraz jest już wszystko jasne. Czynność jest bardzo łatwa, prosta. Na dzisiaj to wszystko. Do zobaczenia.